Siema widzowie, ja jestem Shadow Shark, a dzisiaj ze mną jest
Bob.
Bob, aka Kubix, aka jeszcze inne osoby i gram sobie dzisiaj w Arka. Ja już tutaj kilka rzeczy odblokowałem, no.
Ja jeszcze nie.
Wczoraj Boba uczyłem grać,
Co miałem poziom 19? XD.
bo musiałbyś stworzyć nowego Survivora. Ale dobra, tym mniej taki poziom nieźle.
Mam poziom 19, już mogę tworzyć wszystko.
No, ja wczoraj Boba uczyłem, jak się gra w Arka.
Tak.
I chłop polubił tą grę, więc powracamy do niej.
Arkę serarkę.
No.
Zbieram kamienie. O dobra, tworzę już kamienny kilofek. Już tworzę.
Dobra.
I kamień. I co? Trzeba krzemień, a nie kamień. Dobra, kopiemy. Tworzymy siekierę.
Powiem wam, mamy własne customowe ustawienia, żeby troszeczkę szybciej nam poszło, bo ostatnio jak graliśmy. No, nie, nawet nie chodzi o to, ale w ogóle widzowie, powiedzcie mi, od kiedy w Arku respi się 10 tysięcy raptorów w jednym miejscu?
Odedliśmy. Od raptorów. Jakie siodła, szukam siodła na raptora. Siodło na raptora. Już stworzyłem.
Ja już generalnie wytłumaczyłem podstawę gry, nawet mieliśmy dwa parawełny, ale niestety tam nasz piękny kolega powiedział, bo zdechliśmy.
Tak. Umrzyliśmy.
Tak, niestety właśnie zdechliśmy, ale teraz powracamy.
Zdziesław. On się nazywa Zdzisław, ja się nazywam Bub. Bub.
Dobrze,
Bubr.
ja będę nazywał swoje dinozaury tak, jak ludzie będą chcieli. Ty swoje nazywaj jak chcesz.
Jak to nazwę? Ja tak od razu mówię. Chodź. Leży.
Ja mam bardzo dużo też pingu.
I idę na polowanie.
Okej. Jak widzicie, zwiększyliśmy sobie też drop rate, żeby więcej rzeczy nam leciało.
No musieliśmy, bo to było za trudne, bo my to farmiliśmy przez kilka godzin.
Nie, widzowie, jakby on się na Arku nie zna i ja normalnie takie rzeczy bym robił, no w jakieś 2 godziny, ale jakby, że gram z osobą nową, trzeba podkręcić.
Ale ja nie znam się na bardziej na arku, dobra. Teraz zdrowie na 150, odblokowujemy sobie kamienne szkły. Zdzisław, jestem głodny. Muszę zjeść surowe mięso, przepraszam.
Co?
Jej, Baryonyx. Jej! Lepszego startu być nie mogło.
A ja. Ej, tu musimy szybko ognisko tworzyć.
O!
Muszę ognisko stworzyć. Idę po drewno. Ognisko od razu tworzę, żeby już mięso sobie usmażyć.
Jak widzicie, widzowie, Baryonyx próbuje zapolować na trajkę, ale coś mi nie wychodzi. O, biją się! Dobra, kto wygra? Widzowie, obstawiajcie w komentarzach teraz, kto wygra.
O kurde!
O cholera jasna! No to widać, kto wygrał.
Średnio. Zdzisław, tutaj tworzymy ten. O tu.
O nie. O nie, o nie, przepraszam was, widzowie. O nie.
O, zastanawiam się.
Nie, no nie mów serio tak brzydko, to jest kanał family friendly. Weź.
Dobra, to już tworzę ognisko.
Ej, bo Oviraptor właśnie idzie na śmierć do Baryonyxa. Wiesz co?
Co potrzebujemy?
Wiesz co, nie podoba mi się ten kolega tutaj. Wiesz,
No, mi się nie podoba, że ja nie mam nic do jedzenia.
on mi się bardzo nie podoba.
A jak rozpalić ognisko?
Pamiętaj, może sześć głupków. A włożyłeś w ogóle coś do środka na oko?
Czekaj, drewno.
Wy widzicie, wziąłem zmianę, ponieważ na Steamie ostatnio był Ark za darmo i teraz mam po polsku grę.
Idę polować, Zdzisław.
Dobrze, może nie mówić Shadow, a nie Zdzisław.
Będę na ciebie Zdzisław. Nauczyłem tak.
Dobra, Bob, niech ci będzie Bob.
O, dobra, ja już mam jedzonko.
O, wyrzuciło mnie. Idealnie. Dobra, dobra, widzowie, jak widzicie, wyrzuciło mnie. Jednak ja nie będę robił tak, jednak ja nie będę robił cięć, tylko po prostu jeszcze raz dołączę do Boba.
Naprawdę? Urk. No urk. Co zaraz mam odlepszać, bo mam zdrowie na 150, wagę na 200.
No to więcej lecisz w wagę.
Co lepsze teraz? Odblokowuję sobie teraz
Dobra, wezmę Bola.
cement. Nie, nie cement.
Weź cement, to się przyda na później.
Cement.
Tak. Mam 17 pingu.
Dobrze, cement odblokowuję. Dobra. My już tutaj mamy mięcho, wsadzamy mięcho.
Niech jest wsadzane. Niech się przepala. Mamy węgiel drzewny.
Wiesz co? Ja już nawet widzę fajne miejsce na chatę.
Ale przy ognisku prędzej.
O nie, no chodź tutaj, ognisko przeniesiesz. Pa, o tutaj, na tej górce.
Tutaj.
No na górce.
Mi się ten dinozaur tam nie podoba tutaj. Jest problem, bo włócznie straciłem.
A dlatego jesteś... Dlatego jesteś na górce.
Gdzie moja włócznia? Dobra, mam włócznię, spadam. Przez przypadek w niego rzuciłem.
A ja mam przeciążony ekwipunek.
Ale nie zaatakował. To masz nową postać. Nie mam nowej postaci.
Dobra, mamy.
Zdzisław, Zdzisław, Zdzisław. To ja już tworzę bole, okej? Już tworzę bole. Ze dwóch widzowie idę po coś.
Dobra. Po cóż. A ja przy okazji nie mogę zbierać, bo oczywiście moja postać jest upośledzona. Jej. Dobrze, potrzebuję drewna. Cześć drzewo, zetnę cię na drewno. Daj mi swojego drewna!
Bob. Boby są fajne.
Na jakiej podstawie tak twierdzisz?
Bo nazywa się Bob. Ej, ej, Zdzisław, bo mi się ten dinozaur nie podoba.
Wiesz co, mi się też bardzo nie podoba. Bo jest trochę niebezpieczny.
Stworzysz mi Zdzisław, stworzysz mi ubrania.
To sobie odblokuj i stworzysz. Bo...
A nie no.
Widzicie? Bobowi się nie chce, Bob być zmęczony. I nie, tym razem nie przetrzymuję wcale Boba w piwnicy tylko po to, żeby z nim nagrywać.
Bob budowniczy.
Nawet nie wierzcie w to, co on mówi, okej? Jak widać... Dobra, śmieję się.
Rąbano se drewno, rąbano se drewno, rąbano, rąbano, rąbano se drewno. I nie mogę stać. I nie mogę srać.
Ale weź tak brzydko, nie mów, jeju.
On jest nerdem, panowie.
Co?
Nie mogę spać.
Ej, mięśniak!
Nie ostatniam.
Mięśniak! Chodź tu na chwilę.
Sam gdzie. Czekaj, ja tu wkładam drewno.
No chodź tu, mięśniak.
Gdzie ty jesteś? Czekaj, bo wcinam schabowego.
Chodź tu! Patrz.
Czekaj, co mama?
Trzymaj tu na chwilę. To też, to też. To też, to też, to też, to też.
Nie mogę już. No właśnie, no ja nie mogę tyle, no.
No postój tu na chwilę.
No dałem 1492 włókna. <laughs> Co jest?
No bo ci dałem.
Gdzie jest pan?
Tak?
No, ty masz tak dużo.
No bo zbieram.
No, mogę wszystko skraftować teraz, bo jestem ebob.
Ej, bo...
Dzięki. Teraz mogę sobie ubrania stworzyć.
Słoma, dobra. Cześć drzewo!
Możemy sobie ubrania.
Daj mi słomę!
Nie. Dobra, słomę mogę ci dać, drewno też ci mogę dać.
Nie, nie potrzebuję. Ale już mam takie fajne ubranka. Takie skórzane, raury.
Ja mam skórzane sobie stworzyłem.
Skórzane czy szmaciane?
Wytwórz wszystkie Wytwórz jeden, wytwórz, wytwórz, wytwórz.
Ej! Patrz, patrz to, mamy nawet plantację marihuaniny w domu. Jakbyś mógł, to byś chciał stworzyć.
O, jestem ścisły.
Stwórz słomiane ściany.
Co?
Stwórz mi 4 słomiane ściany.
Mhm. Zdzisław! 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 Zdzisław!
A, pomocy! Ała, ała, ała! Przyjazną policja!
Czemu on nam zniszczył dom przez ciebie?
Ała, umieram! Moszczo! Biegnij! Nie!
No bo teraz tutaj za dużo dinozaurów. Widzisz, to jest poziom trudności za duży. Daliśmy.
Nie, spokojnie.
Widzę, jak cię tam goni. <laughs> Widzę, jak cię tam goni.
A, umieram!
Włóczniami w niego!
Z jakie mogę rzucić to ten bole, to bym mogę go zatrzymać.
Nie, on jest trochę za duży, wiesz?
Ała! Umieram!
Się.
Ty Judaszu. Zabiłem brany coś tam.
<laughs> Nie na mnie! Idź ode mnie, ty karaluchu! Ej, czemu on jest taki pokrwawiony? Chodź tu, zabiję cię z pięści! Ej, pomóż mi! Pomóż mi tak trochę przydałam.
Idę.
Ała!
Rzucić w niego?
Pomocy! Pomocy, paruwa mnie goni! A, strzelaj! A, ha, ha, ła. Co?
Zabiliśmy go! Zabiliśmy go!
Ej, chciałbyś zabić może jeszcze jednego Baryonyxa? Cześć!
Nie chcę innego Bajoneksa zabić.
Chodź tu, misiaczku! Dawaj, dawaj go! Dawaj go, pomóż mi! Szybko, bo umieram! Szybko!
Lecę.
Nie! A, zabij go! Zjesz go! Zjesz tą parówę! Zjesz go!
Yeah!
Powiem wam, widzowie, chyba za bardzo mu grę zbustowałem. Z czasem oczywiście będzie się stawała trudniejsza, bo ten, ale...
Eat this majonez. Wiesz co?
Tak?
Zdzisław.
Co?
Wiesz co? Wiesz, ile ja mam mięsa?
A wiesz, który, wiesz ile mam poziomów do dodania?
Za dużo. Ile?
14. Mam 30 poziom.
Ja mam 43, co teraz? <laughs>
A, nie.
Ja mogę więcej rzeczy tworzyć. Co tworzyć? Ja mogę za dużo. Kogo tworzyć?
Moja postać z głodu umiera.
Prosty pistolet.
No, pistolet.
Sztabka metalu.
No to wiesz, jakby... Wiecie, widzowie, jakby... Poziom jest na razie tylko dlatego...
Boże.
Ja umieram z głodu i zaraz tak...
No to chodź do mnie, to ja ci dam mięcho.
Czy idę?
Wiesz, czego potrzebuję? Pistolet sygnałowy, proch strzelniczy, nitrokalit i drewno.
Widzowie, słuchajcie, to jest odcinek pilotażowy. W kolejnym odcinku oczywiście będzie nam dużo trudniej zabijać dinozaury oraz ogólnie po prostu będzie trudniej. Jednak ja chcę zobaczyć, jak to się przyjmie.
Chodź do mnie. Ty robisz?
Ja? Biorę sobie jagódki na pasek, a co?
Ja umieram z głodu chyba, dobra, jem. Ale zabiliśmy tego dużego grubasa.
Powoli coś. No wiesz, że to tylko dlatego, że mamy kilkukrotnie większe obrażenia. Bo normalnie on jest dużo potężniejszy.
No, wiem, wiem, ale... Wiem.
A.
Dobra, idę ścinać drewno.
To zrobiłbyś mi te 4 ściany?
Tak, chyba se tworzę włócznie.
Dobra, czego jeszcze nie mam na strzały? Wszystko mam.
Chcesz siekierę lub coś?
Dobrze widzowie, ile trwa już ten wspaniały i ciekawy odcinek? 16 minut. O, to zaraz będziemy kończyli.
Czemu?
No bo już trwa bardzo długo.
A za mało. Dawaj pół godziny robimy ten odcinek.
Nie, z długi, 20 minut, bo później już widzowie się nudzi. Pamiętajcie widzowie, że expa sobie włączymy, znaczy w kolejnym odcinku po prostu wszystko się zmieni. No. Jak już mówiłem, to są takie pierwsze jeszcze ustawienia i będziemy je sobie powoli dostosowywali.
Zdzisław, co ty zrobiłeś? To są jakieś liście.
Co? No mówię, plantacja marihuany.
W domu. Ja mam pochodnie na przykład.
Tak.
Mam kolejny awans. Lecę w wagę, mam 420. Ale fajna liczba.
Pięknie.
Zestaw poboru krwi, moździerz. Po co, do czego jest moździerz?
Do narkotyków.
Myślałem, że taki moździerz, wiesz, taki moździerz, taki moździerz, moździerz.
Nie, nie taki właśnie.
I taki moździerz, moździerz.
Nie, nie taki wybuchowy.
<laughs> Ja myślałem. Sidła, dobra, bierzemy sidła, Zdzisław. Miecza.
Tylko
Miecz, biorę miecza.
wiesz, że tak trochę jak...
Do metalu. Zdzisław, będę miał ostre narzędzie. Co mogę zrobić? Tak średnio. I bo odblokowałem schemat, co nie? Ale nie widzę tego miecza.
No bo go otworzysz w sklepie.
Bo w co?
Go otworzysz, jak to jest na polskie? Czekaj. Daj zobaczyć, jak to po polsku się nazywa. W warsztacie tworzysz te rzeczy metalowe.
My nie mamy warsztatu.
Tak. Bardziej zaawansowany proces.
Ja idę mięso wrzucić do ogniska.
No to weź przerzuć ognisko od razu tam.
Czekaj, gdzie jest to? Dobra, wrzucamy mięcho. Mięcho. Zdzisław.
Tak?
Wiesz, ile ja mam mięsa? Za dużo. Co mam węgiel drzewny.
Rozumiem. Dobra,
Kurde.
chodź tutaj moja mordeczko do domu.
Czekaj, jak przenieść ognisko?
Jak? Muszę się wyburzyć jeszcze raz dom. Jeszcze raz craftować.
Gdy biorę do siebie to mięcho.
Dobra. Co mamy na 32 poziomie? Mamy tron.
Zdzisław, za ciężki jestem. Mam włócznie, dwie włócznie mam. Ej, a gdzie są drzwi? Dobra, mam drzwi. Dobra, to jest wytwarzanie, gdzie jest to ognisko?
Lanc brzmi dobrze.
O, ognisko. Ej, skąd znaleźliśmy proch strzelniczy? Ja chcę proch strzelniczy.
Z moździerza.
Co?
W moździerzu. Wiesz.
No chyba następnym razem będę brał moździerz. Zdzisław, wysłać ci mój ekwipunek?
Nie.
Dobra, wyślę ci. Zobaczysz, ile ja mam mięcha z tego dużego, tego grubasa.
Row Prime czy tam tego tych jakby udać czy coś w tym stylu, nie ten. Nie.
Czekaj chwilę. Rozkładamy ognisko w tym miejscu. O tutaj.
Idę. Idę. Ale nie. Wow. Bob. Ale Bob jesteś fajny, Bob. Zróbmy sobie jeszcze 6 feetów. Żum.
Dobra, chodź, Zdzisław. No ustaw się, Zdzisław, znaczy Bob, co ty robisz, Bob? No, ustaw się obok mnie. No ustaw się, co ty robisz? Zdzisław!
O, już żyjesz! Nie jestem Wiesław, jestem Bob.
Nie, to ty żyjesz. Bob, Bob, stań obok mnie, Bob.
Patrz, tam masz mięso. O tam. Zdzisław.
No, ej, no poczekaj tam na mnie.
Zleciałeś, to ty masz tam wszystko. O kurde, też zleciałem.
Trochę za dużo tego drewna.
No wiem. Za dużo.
Dobra, Zdzisław, ustaw się, bo mamy już prawie 20 minut. Chodź. Chodź, chodź. Widzowie! Ja z Bobem żegnamy was na tej zagubionej wyspie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Żegnamy.
Siema!
Pa, pa.